Sezamie, otwórz się. Na początek gęsty wiejski aromat.
O nie!
Alektorofobia,
Jezu!
czyli lęk przed kurami.
Pani Krysiu! Pani Krysiu!
Tutaj, tu jestem.
A jak przyjść?
Musisz furtką otworzyć.
O Boże. O?
Chodź, my musimy nafutrować nasze gęsi i kaczki.
Tak?
Przecież gęsi nie mają futra, chyba.
Ja nie wiem, pani Krysiu, co to jest futrować? Co to znaczy futrować?
Tu masz nóż i musisz natknąć pokrzywy.
A, dobra, dobra.
Karmić inaczej.
Ała!
Spróbuj jeszcze.
Au!
Pokrzywy są zdrowe.
Ja wiem, że są zdrowe. Właśnie nawilżanie. Oj, oj.
Czysta ekologia.
Nawilżanie, maseczki. Dobra. Stop.
Za łodygi, nie popika cię.
Au! Nie, popikają, popikają, popikają.
Nie popikają, patrz. I teraz musimy te pokrzywy pokroić.
No poparzę się.
Trzymaj. No, przytrzymaj.
Na zdrówko mi to wyjdzie, że ja się tutaj poparzyłam. O, nie parzą, pani Krysiu.
No.
Ma pani Krysia była kiedyś u kosmetyczki na jakimś zabiegu?
Nie.
A właśnie jak pani Krysia podchodzi właśnie do medycyny estetycznej?
Niebezpieczne chyba. A masz usta powiększone troszeczkę?
No, są zrobione, ale tak naturalnie, także... I tylko tyle. Tylko to jest zrobione. Piersi mam naturalne.
Skoro o naturze mowa.
No.
Nie, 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 nie.
No nie bój się. On, popatrz, on ci nic nie zrobi.
No jak idzie do mnie.
On tylko chodzi naokoło. Tnijmy, chodź. Cały czas nawija i nawija. No to jest przegięcie trochę, bo wiadomo, bo to taka pani z miasta dziennie tak wystrojona, nie, nie ubiera się tak jak po prostu my ludzie, tak, wieśniaki jakby. <laughs> No.
A co to za dziwne ptaki takie, pani Krysiu, w kropki? Tym też dać?
No, możesz im dać.
Tyle im siekałam pokrzywy, one jeść nie chcą. Uhuhuhu. Także boję się wszystkiego tego, co jeszcze przede mną. Jało! Gdzie ten kogut?